Dynamikę karmiczną wszystkich związków Harrisona Forda całkiem nieźle, czy wręcz pięknie widać już wyraźnie z poziomu horoskopu głównego. Choć przecież to D9 pokazuje szczegóły naszych związków i również analiza Arut. Cyfry 1, 2, 3 ukazują na grafice kolejne małżeństwa według tych stałych zasad, jakie mamy w analizie horoskopu. Drugi sektor od danego małżeństwa wskazuje na szanse, wyzwania i czy w ogóle dany związek może przetrwać. Oczywiście chcielibyśmy, aby w naszym horoskopie w tym miejscu była mocna planeta, najlepiej benefik. No i zauważcie, co tutaj się dzieje. W pierwszych dwóch przypadkach odpowiada za ten element, za to utrzymanie Mars, który jest w upadku, czyli zapowiada już ewidentnie trudności z aspektem Saturna. Najtrudniejsza joga, Yama yoga, no więc to nie mogło się udać. Natomiast trzeci związek wygląda 1000 razy lepiej, to znaczy drugi sektor od trzeciego małżeństwa to dom dziesiąty, a tutaj mamy gro pięknych planet, przede wszystkim Merkury plus Jowisz, Słońce plus Księżyc, może nie jest już takie pomyśle, no ale karma, zupełnie inny rodzaj energii. Powodem rozwodów z punktu widzenia astrologii była energia Marsa bądź Saturna, którą wskazał zawsze precyzyjnie Chaturaseti Samadasa, czyli mamy tutaj zasadę, która obowiązuje dla układu władca dziesiątego w domu dziesiątym. Pokażę w odniesieniu do systemu Dasa tą planetę, tą energię, która w danej chwili jest aktywna w naszym życiu. No więc Mars, Saturn przerywał u pana Harrisona Forda związki.